Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Weronika Zając, Goniec Freak Fight. Jesteśmy na High League czwartej edycji, a wraz ze mną jest Macias. Witaj.
Hej.
Jesteś po raz pierwszy w środowisku freak fightowym jako uczestnik. I powiedz mi, jak się z tym czujesz? Jak już opadły pewnie emocje po konferencji? Jak ci tam było na scenie?
W porządku, pod koniec już jak mnie wywoływali, no to taką czułem ekscytację chyba jednocześnie ze stresem, tak mi się wydaje. No ale to też ze względu takiego, że dużo ludzi i taka otoczka, wow. Nie wiem, coś nowego dla mnie, ale chyba w porządku było, tak mi się wydaje.
A jakbyś ocenił publikę tutaj w High League, a publikę na koncertach, to czy tutaj czułeś chociaż minimalne wsparcie widowni? No bo ja słyszałam, że jednak był jakiś aplauz, jak wychodziłeś.
Czułem, byli ze mną moi ludzie, pozdrawiam ich, LDZ w pomieszczeniu. A jednak na koncertach to jest bardziej odczuwalne, no bo tam wszyscy przychodzą dla ciebie i tam w ogóle już cała publika szaleje. Tutaj jakaś część, tam na koncertach już cała publika, wiesz, going crazy, tam wszyscy już skaczą, bawią się, masz ochotę sam skoczyć do nich.
A był lekki stresik, jak tam wypowiadałeś, łapałeś za mikrofon?
Nie, jak się wypowiadałem, to nie. Ale szczerze, to jak wychodziłem do tego face to face, to trochę chyba był.
Przestraszyłeś się Josefa?
Nie no, kurwa, boję się tylko rekinów. Ale całej tej otoczki, wiesz, może się trochę stresowałem nią, ale to kurwa nie ma znaczenia żadnego. Kurde, przepraszam.
No i myślę, że bardzo szybko się oswoisz. Ale wracając do twojego przeciwnika, co sądzisz o Josefie? Wiem, że z jego twórczością no nie do końca jesteś zapoznany tak na 100%, ale kojarzysz, kim jest na pewno.
Kojarzę.
Ale co nim uważasz w ogóle? Po tej konferencji, jakim jest człowiekiem według ciebie?
No chyba za dużo nie powiedział, także też tego ocenić nie potrafię. A jeżeli chodzi o jego twórczość, no to tak jak powiedziałem przy stole, że wydaje mi się, że to nie jest prawdziwa, że to nie jest wszystko takie prawdziwe, na jakie wygląda.
Czyli co, jakiś element kreacji tutaj się wdarł?
Możliwe. Nie mam pojęcia, bo nie siedzę w tym towarzystwie i w tym otoczeniu. Może tak być, może tak nie być, nie wiem. To są moje przypuszczenia.
A miałeś okazję obejrzeć jego walkę?
Tak, zdarzyło mi się tydzień temu chyba.
I uważasz, że w czym masz na przykład przewagę? Czy istnieje w ogóle taka płaszczyzna?
Ja się biję w K1 w małych rękawicach, więc to jest stójka sama. No i uważam, że we wszystkim mam przewagę.
Ty jesteś pewien zwycięstwa po prostu.
Tak.
No dobrze. Powiedz mi, Macias, w takim razie trochę o twoich przygotowaniach. Wiem, że uczestniczy w nich poniekąd widoczny tutaj Kuba Nowaczkiewicz. Czy to on cię skłonił do tego, żeby wejść do High League, czy może przez to, że wcześniej Bary bił się na łamach Hype MMA bodajże? Czy to może to tak skłoniło ciebie do takiej decyzji?
Na pewno to poszło tak z jego polecenia i wiem, że też Nitro tam powiedział dobre słowo o mnie, dlatego się chłopaki do mnie odezwali. A no jest w tym jego zasługa duża i tak samo on wyszedł z inicjatywą, żebym się przeprowadził do Krakowa i tam trenował razem z nim Kotwica MMA Team. Pozdrawiam chłopaków wszystkich z sali.
Czy to jest w ogóle taka zmiana w twoim życiu, że na przykład jak teraz jesteś po raz pierwszy tutaj w tym środowisku freak fightowym, to planujesz zostać tutaj na dłużej, czy to tak na jeden sezon? Jak to wygląda? Czy nie jesteś jeszcze w stanie powiedzieć?
Ja lubię się bić. To prawdopodobnie jak będą pieniądze, to zostanę na dłużej. Więc droga otwarta.
A propos bicia, to powiedz mi więcej może o twoim doświadczeniu treningowym. Co wcześniej trenowałeś, może jakieś dyscypliny? Od kiedy jesteś w treningu?
W treningu to szczerze jestem od tygodnia, nie, półtorej tygodnia. Wcześniej sobie tak rekreacyjnie chodziłem na boksik, czasami na kika, dwa razy w tygodniu może, ale to też było niedługi okres przed tą walką, bo tak jak mówiłem już wcześniej na konferencji, ja miałem dwa razy operowany bark i to mnie na jakieś 4-5 lat wykluczyło w ogóle ze sportów walki. Trochę też mi w głowie poprzewracało, ale teraz wszystko wraca na dobre tory i jestem skoncentrowany tylko na tym, żeby się bić, bo lubię się bić.
Okej, no dobrze. Jeżeli chodzi o bicie, to tutaj jakieś uliczne walki wchodziły ciebie w grę bądź wchodzą, bo tutaj jest wielu takich zawodników, którzy praktykowali bądź nawet praktykują taki styl bicia się.
Ja się nie biję na ulicy.
Rozumiem, tylko w takich normalnych warunkach po prostu.
Tak.
No dobrze. Macias, powiedz mi jeszcze, może przechodząc do twojej w sumie kariery muzycznej, czy jest ktoś właśnie ze środowiska muzycznego, z jakiejś polskiej sceny rapowej, z którym to chciałbyś się zmierzyć w oktagonie?
Raczej nie. Mi to jest obojętnie, z kim będę się bił. Obojętne.
Czy nie masz z nikim spiny?
Raczej chyba nie, a jak już, to te spiny zostały powyjaśniane na tyle, że nie trzeba ich kontynuować.
A propos kontynuacji, no to ja wiem, że wasza grupa jest znana z tego, że bardzo dużo melanżuje. Wy się tym dzielicie w mediach społecznościowych, na waszych klipach i tak dalej. Jak teraz wygląda sprawa z imprezami?
Nie ma imprez.
No nie wierzę, nic totalnie.
Nie ma. Nic. W ogóle wrzuciłem wszystko. Tylko jestem skoncentrowany na tym, żeby się pobić.
Myślisz, że wytrwasz do końca?
Wytrwam.
Dobrze, czyli po prostu jak odbędzie się wasza walka, to wtedy rozumiem, że powracasz do swojego normalnego trybu życia.
Nie, nie do końca. No, może w jakimś stopniu wrócę, ale na pewno z umiarem. Bo do tego czasu to jakoś tego umiaru nie miałem. Ale teraz będzie mi łatwiej go wydzielić.
Jeszcze wspomniałeś na początku naszej rozmowy o Nitrozyniaku. Powiedz mi w ogóle, jak zaczęła się wasza współpraca z Nitrozyniakiem? Bo rozumiem, że teraz jesteście w kontakcie, jako że też jesteś we Freak Fightach, prawda? Nitrozyniak też miał swoje występy, prawda? Jak to wygląda? Jakie masz relacje z Nitro?
Bardzo dobre. Pozdrawiam Sergiusza, dużo nam pomógł i tak samo my mu pomożemy, jeżeli będzie potrzebował. I jestem mu wdzięczny razem z chłopakami, także zawsze będziemy go wspierać.
A będzie jakaś wasza, nie wiem, kolaboracja ubraniowa czy coś w najbliższej przyszłości?
Już była.
Ale właśnie, czy będzie następna?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie umiem tak powiedzieć, co będzie w przyszłości.
W takim razie chyba wszystko wiemy. No co, Macias, ja trzymam kciuki w takim razie za twój debiut w oktagonie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I ostatnie słowa do naszych widzów.
Pozdrawiam was serdecznie i nigdy nie słuchajcie obcych ludzi i róbcie swoje cały czas.
Pozdro, dziękuję bardzo. Ze mną był Macias.
Hej.